Witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj jest sobota i ja zapraszam Was na zabieg suche igłowanie. Dużo o tym gadam, dużo o tym opowiadam, co to jest, dlaczego, dla kogo, czy jest dla sportowców, dla zwykłych osób, czy warto, czy nie warto, czy boli. Na pewno boli, bo nie byłem z parę miesięcy. No zaraz przedstawię Wam Pawła i on w sumie wszystko powie na ten temat i zobaczymy, czy ja dostanę, jak zawsze, pierdolę za to, że się nie rozciągam, za mało się roluję, czy coś jeszcze, więc zobaczymy, w której płaszczyźnie zawsze mi przyjedzie Paweł. Okej, no to...
Cześć, ja mam na imię Paweł, współpracuję z Aleksem, który jest trenerem personalnym. Pracuję na Grabiszyńskiej od paru lat. Jestem masażystą sportowym, ale również trenerem personalnym i instruktorem judo z praktyką praktycznie 15 lat. Wraz z żoną zajmuję się poprawianiem komfortu życia pacjentów. Współpracuję z wieloma trenerami, m.in. Aleksem, który przysyła do mnie swoich podopiecznych, celem poprawy ich tak naprawdę funkcjonowania na co dzień, ich egzystowania. Zajmuję się stricte masażem sportowym, ale też stosuję technikę suchego igłowania. Jakby doświadczenie, które zdobyłem na macie i nie tylko, pomaga mi w współpracy z trenerami, zwłaszcza z Aleksem. No i co, zapraszam do gabinetu, jestem na Grabiszyńskiej, także wpadajcie.
Jestem magistrem fizjoterapii, prowadzę gabinet od ponad 15 lat. Głównie zajmujemy się pacjentami z dolegliwościami bólowymi kręgosłupa, ale też napięciowymi, czyli sportowcy, ludzie pracujący za biurkiem, nie dbający o siebie. Również przychodzą do nas pacjenci bez dolegliwości bólowych, żeby dbać o siebie, żeby nie doprowadzać do napięć mięśniowych, żeby utrzymywać ciało we względnej stabilizacji, ze względnej normie. Gabinet nazywa się Trener Kręgosłupa Joanna Geisler. Prowadzę go łącznie wraz z mężem Pawłem Geislerem, który jest masażystą sportowym, i pokażę Wam, jak robić głębokie masaże, głęboką penetrację tkanki. Technika suchego igłowania polega na nakłuwaniu napiętych mięśni. Nakłuwamy tak naprawdę punkt spustowy mięśnia, czyli połączenie mięśniowo-nerwowe odpowiedzialne za napięcie mięśniowe. W momencie nakłucia blaszka motoryczna mięśnia ulega rozpadowi. Blaszka motoryczna to jest połączenie właśnie to mięśniowo-nerwowe. Używamy do tego igieł najczęściej akupunkturowych, my natomiast stosujemy igły medyczne o różnej długości. I na przykład mamy sobie taką igiełkę o długości 8 cm, bo żeby dostać się do głęboko położonych struktur, musimy tą penetrację zrobić nieco głębiej. Oczywiście odkażamy powierzchnię zabiegową, palpujemy, tutaj mamy napięty mięsień, szukamy punktu spustowego. Tu będziemy wbijać igłę. Odkażamy, wkładam.
I wyciągam igłę. I w momencie nakłucia blaszka ulega rozpadowi, mięsień się rozkurcza i potrzebuje około 2 dni na regenerację, czyli mięśnie mają prawo boleć 2 dni. Po 2 dniach regeneruje się, a mięsień pozostaje rozluźniony. I tak jak mówię, żeby trafić w te głębokie napięcia, musimy igłą penetrować nieco głębiej. Igła akupunkturowa nie pasuje nam za bardzo ze względu na jej giętkość. Czyli jeśli chcemy głęboko włożyć igłę i zmienić kąt nakłucia, żeby trafić blaszkę motoryczną, to igła akupunkturowa nie jest w stanie zmienić kierunku tak precyzyjnie jak igła medyczna. Jest to lepsze od akupunkturowej techniki nakłuwania. Będziemy nakłuwać mięsień i pokażę Wam, jak wygląda punkt trafiony, czyli nakłucie blaszki motorycznej mięśnia. Najpierw palpujemy, szukamy napiętego mięśnia, wkładam igiełkę i to drgnięcie mięśnia to jest tak zwany twitch, czyli rozpad tej blaszki motorycznej i tego szukamy. Po takim trafionym punkcie mięsień ma szansę na regenerację. Różne są techniki nakłuwania, albo na przestrzał, albo wzdłuż powięzi. Są też techniki powięziowe, czyli wkładam igłę, kręcę, ale my tego nie stosujemy. My stosujemy głównie techniki medyczne.
Zagotowała się.
<laughs> Nie jest łatwo, tak się wydaje w głowie, wiesz, jak kamera patrzy.
Dajesz radę?
Jak?
Tak, easy.
Nie, ja robiłam delikatnie.
Dopóki nie zaczęli, to jest łatwo.
Do tego popracujemy sobie dzisiaj jeszcze na mięśniu tak zwanym mięśniu biegacza, czyli Alex wie, który to jest. Tak zwanym mięśniu płaszczkowatym. I teraz tak, z racji tego, że Alex ma bardzo duży mięsień dwugłowy, bardzo mocną rozbudowaną w paśmie biodrowo-piszczelowym, używam długiej igły, ponieważ już z Alexem wypracowaliśmy, że używanie krótszych igieł u niego nie ma sensu. Wchodzę sobie 90 stopni względem naprężacza. Bardzo ładnie było widać tak zwany twitch, o którym Aśka wspominała. Z racji gabarytów przechodzę ciutkę wyżej, również jestem 90 stopni względem pasma. Elegancko widać twitchowanie, czyli kłucie jest 100% skuteczne. I też ewidentnie nam twitchuje. Widać i słychać u pacjenta, że trafione 100%. Po paśmie biodrowo-piszczelowym wchodzimy sobie na mięsień dwugłowy i u ludzi, którzy dźwigają duże ciężary, warto tutaj zahaczyć się przy pośladku. Znowu palpujemy, ewidentnie struktura mi się przesuwa pod palcami, 90 stopni i wkuwam się w włókno mięśniowe. No i tak opracowana noga, przechodzimy na drugą stronę.
Tylko jedna noga. Zapomniałem, jak to jest.
Oczywiście pacjent ma dwie nogi, więc dwie nogi.
Mamy kresę białą, miejsce przyczepu mięśni. Bardzo skuteczne napięcie przy migrenowych bólach głowy, przy napięciowych bólach głowy. Niwelujemy napięcie z odcinka szyjnego kręgosłupa, tutaj z tych mięśni, które się tutaj znajdują. Połóż sobie nogę.
Trzymasz się? Zajebiście. Tylko zawsze zapominam, jakie to jest uczucie w trakcie.
Bardzo istotna jest praca u niego z klatką piersiową, z mięśniem naramiennym, całą grupą rotatorów również, których nie widać. Mięśnie krótkie szyi tak zwane, dlatego że bardzo dopięty mięsień piersiowy, piersiowy mniejszy, zazwyczaj skutkuje protrakcją barków, czyli takim zawijaniem się do środka. Ja bym nazwał to troszeczkę takim schorzeniem, chorobą XXI wieku. Bardzo dużo programistów, ludzi, którzy dużo spędzają czasu przed komputerem, jest bardzo duży dysbalans między przodem a tyłem, czyli przód bardzo mocno skrócony, tył nie do końca wzmocniony, zamknięta klatka piersiowa, co skutkuje bólami głowy, brakiem mobilności w obręczy barkowej i tak dalej, i tak dalej.
Programista.
Więc my sobie tutaj popracujemy na piersiowym, na piersiowym mniejszym, wejdziemy sobie pod obojczyk, wejdziemy na przedni akton naramiennego. Oczywiście tutaj nie wolno zapominać o mięśniu długim bicepsa, czyli głowie długiej bicepsa. Ona sobie przechodzi tutaj i wpina się do obrąbka stawowego, plus mięsień kruczo-ramienny, o którym bardzo dużo ludzi zapomina, a warto go zrobić. Warto sobie też przed kłuciem sprawdzić, jak wygląda biernie, czyli ja proszę Aleksa o to, żeby nie używał swoich mięśni, jak wygląda odwiedzenie, jak wygląda rotacja, czy nie ma żadnych ograniczeń. Ramię odwodzę na swoje udo, delikatnie układam, niwelując napięcia, dlatego że łatwiej mi teraz będzie palpować. I tutaj palcem wskazującym lewej ręki szukam sobie ewidentnie miejsc do nakłucia.
Nienawidzę jeszcze.
Przechodzimy do tak zwanej terapii manualnej, czyli będziemy klikać kręgosłupem, potocznie mówiąc. Robimy sobie chwyty z terapii manualnej, czyli nastawiamy kręgosłup. Proszę pacjenta, żeby nabrał dużo powietrza i wypuścił swobodę. Ładnie, może to słychać było, ale słychać takie klikanie, czyli nastawiamy kręgosłup. Jeszcze nie, poczekaj sobie, chwilkę poddychaj. Ja wybiorę, nabierz dużo powietrza i wypuść. Bardzo ładny strzał. Pacjent słyszał.
Proszę pacjenta, nabierz i wypuść. I elegancko wskoczyło. Zapraszam na drugą stronę. Luz, który jest, proszę nabierz i wypuść. Dobra, tutaj pusto. Zrobione. Tadam.
Tak to jest. To jest zawsze świetne uczucie dla tych osób, którym zależy na swoim zdrowiu, na swoim samopoczuciu, na tym, jak oni ćwiczą. No to po parę dniach można zacząć jakiś trening, sprawdzić te zakresy ruchu, delikatnie zacząć, no i korzystać z tych bonusów. No i co, w sumie skończyliśmy zabieg, już jestem po. Teraz najważniejsze jest regeneracja, odpoczynek. Zjeść smaczny posiłek, z parę godzinek drzemki, dzień przerwy od treningów i można sprawdzać, jakie są wyniki, czy są lepsze zakresy ruchu, czy są większe, czy są te mięśnie elastyczne, czy jest mniej tych punktów spustowych naprawdę, czy naprawdę ciało pozwala nam zrobić lepsze wyniki na treningu mniejszym kosztem. Mi się wydaje, na dłuższą metę to jest najważniejsze, nie to, które wyniki ty osiągasz, a jakim kosztem ty to osiągasz, więc ta osoba, która zmarnuje swoje życie na tej przestrzeni całego życia trenowania, mi się wydaje, że przegrywa względem tej osoby, która jest w stanie mniej naszkodzić swojemu zdrowiu, a osiągać coraz lepsze wyniki. Dlatego właśnie ja dbam o regenerację. Mimo tego, że ten zabieg nie jest, jak widzieliście na filmiku, nie jest do końca w 100% przyjemny, ale konsekwencje powinny być tych treningów. Chcecie mieć lepszy wynik, musicie zadbać o swoją regenerację. No co, skończyliśmy ten zabieg. Dziękuję każdemu, kto był z nami przez te pół godzinki i zapraszam ponownie za tydzień na mój kanał.